Maciek Grabek. W tle widzimy już znikający bike maraton w Zawoi. Powiedz nam, jak dzisiaj przebiegła impreza.
Generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni, bo, bo pogoda przetrzymała. Pomimo tego, że wczoraj wieczorem, przedwczoraj w nocy naprawdę były tu niezłe burze. Myślę, że na tą trudną edycję frekwencja w postaci ośmiuset zawodników też nas cieszy, bo rzeczywiście to jest, wydaje mi się, najtrudniejsza trasa w sezonie. Może Mistrzostwa Polski w Jeleniej Górze ze względu na dystanse będą trochę cięższe, ale, no ale wszyscy, którzy tu dzisiaj ukończyli dystans mega czy giga, myślę, że mini też, mogą powiedzieć, że naprawdę się sprawdzili i że, i że udział w tej edycji, w edycji zawojskiej to jest udział taki, no, który zostaje na długo w pamięci.
Powiedz nam teraz, jak która następna edycja. Spotykamy się w Polanicy.
Dokładnie tak. Za dwa tygodnie Polanica Zdrój. Myślę, że to jest fajna, ciekawa górska trasa, która jest mniej trudna technicznie, trochę dłuższe dystanse, ale na pewno jest szybciej to do pokonania. No oczywiście liczymy na dobrą pogodę, liczymy na dużą frekwencję, liczymy na udział osób, mieszkańców Dolnego Śląska, ale i nie tylko oczywiście, no bo to cykl dla, dla wszystkich. W Polanicy jakieś drobne zmiany trasy w stosunku do ubiegłorocznej, ale bez jakiejś rewolucji. Myślę, że to się powinno spodobać szczególnie zawodnikom na dystansie mega giga, ale to wszystko za dwa tygodnie.
Z tego, co udało się nam wystudiować chyba z planu trasy, to raczej to jest na początku i końcu samej, z, z całej rundy.
Tak, to znaczy tam jest kawałek trasy wokół pętli Grand Prix, które kiedyś było rozgrywane, ale również chcemy tam zmienić troszeczkę w okolicach Huty i, i tak zwanej drogi Wieczność. Tam dwie drogi chcemy przesunąć, którędy indziej wjechać, którędy indziej zjechać, także coś tam urozmaicić, żeby co roku te trasy czymś nowym zachęcały.
Ale generalnie edycja w Polanicy może, można uznać, że będzie bardzo podobna. To udana zawsze impreza, więc chyba, chyba nie ma co zmieniać recepty na, na coś, co jest dobre.
No, taką mamy nadzieję, z drugiej strony tam też mamy trochę problem, bo ograniczają nas i drogi, i tory kolejowe, i, i wiele różnych takich innych czynników, które powodują, że, że ta trasa jest w pewien sposób wytyczona jedną z możliwych praktycznie dróg. Ale Polanica uchodzi za edycję, która właśnie ma bardzo pozytywną opinię. Myślę, że to też dlatego, że jest wszystko zlokalizowane na tym centrum takim sportowym, gdzie wszystko jest na miejscu, są prysznice na zawodników czekające, także to też jest na pewno dodatkowy atut. No i Polanica jest fajnym, fajnym miejscem. Można przyjechać na dwa trzy dni, zabrać żonę, dziewczynę czy dzieci i coś tam ze sobą jeszcze zrobić.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy.
Dzięki.